Hej, cześć, witajcie, z tej strony Puchatek, a to kolejny odcinek z Oaken Tower. Witamy w kolejnym odcinku tej paranoweli, kuźwa, komedii, wszystkiego, gdzie będę znowu lamił. Chociaż i tak mamy ranking 3000, więc jest git. Ale mamy, uwaga, uwaga, nowe rzeczy. Gdzie o, tu jest na przykład taka książeczka Winter Embrace, co za każdego kryta dostaje multicasta jednego. To jest cudo, już na to grałem, to jest po prostu niszczycielskie. Mamy jeszcze coś takiego jak Diamond Axe, co nie do końca jeszcze ogarniam, jak, znaczy co dziesiąte użycie przedmiotu poniżej dostaje siekiera dwa dodatkowego bleeda i dwa dodatkowego bonus szoka, więc nowy debuff się pojawił. Mamy jakąś książkę, która daje... Nie, kiedy ta książka dostanie debuff, to generuje losową potkę, więc to akurat ciekawe, bo nic takiego na potki nie było. Jedyny taki generator potek, jakby nie patrzeć. I mamy to. Laska Zeusa. Ma ten szok i ma dwa ognia. I to powoduje, to jest akurat dobre, to jest OP momentami, jak się idzie pod ogień. Podpalenie tikuje 25% szybciej, że szybciej się działa, a szok tikuje 50% szybciej, więc to jest po prostu cudo. Tylko ciężko strasznie trafić i zagrać na cokolwiek stąd, nie? To wam powiem od razu. I mamy jeszcze z neutralnych chyba nic nowego się nie pojawiło, lecz... Potki mamy nowe, chyba Thunder Potion się pojawił właśnie, Shock Potion, i jakaś jeszcze jedna, już nie pamiętam jaka. Dobra, nie ma co, zaczynamy ranked. I co my tu mamy w takim razie? Bo trzy idealnie ułożone miecze mroczne obok siebie. No grzech nie skorzystać. <laughs> Dosłownie. Skoro już mi tak dają, wezmę. A i możemy sobie teraz przyspieszać od razu razy dwa. Nie musimy czekać. Nie działa to tylko w pierwszych rundach, więc gierka będzie od razu szybsza. To mi się podoba. Nie będzie źle. Dobra, mamy dwa miecze w ogóle. No, to jest mocny start, jakby nie patrzeć. Te dwa miecze. Myślałem, że będzie gorzej, ale... O, gra zaskoczyła znowu. I co my tu mamy? Co, pod miecze iść? No wezmę to. Co tutaj dostaniemy ze skrzynki? No nic ciekawego. No wezmę to, sprzedam. Poziom z ten... O, ulepszę. O! Spróbuję może pójść na lód i wam pokażę, jak działa ta księga, bo ona jest dobra i bierzemy od razu to wtedy. I tu poziom i dobra, niech se leci, nie? Niech się dzieje wola nieba po prostu. Ile ja klepię? Ja 118 biję już w drugiej rundzie, to jest niemożliwe, to jest XD. Jak ja damage robię. Przecież chłop nie ma szans z tą trutą nawet. Wow. Po prostu wow.
Tego to się nie spodziewałem. Dobra, income większy to na pewno. I teraz tak, no nie będzie nas stać, ale sobie weźmiemy tarczę na start, bo truta się przyda. Zostawiamy tego cold shota. Dobra, jest, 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 jest. Cold shot i ten, okej, lepiej nawet, lepiej. Poziom daje i tyle, już nie klikam tego. Mamy trutę przy okazji, więc mamy taki dodatkowy damage. Nie będzie źle. Ten tam tą tarczą lepszy, żeby biła tej. No ogólnie to nie jest głupie, no sam tak robiłem momentami. Na razie idzie z górki, to bardzo. Darmowe rerolle dwa. Co się będą odświeżać, nie jest źle. No nie będzie mnie stać nawet. Dobra, już wezmę ten łuk. Poziom wbiję. Na razie nic tutaj nie będę kupował więcej. Spróbujemy pod te mroźne rzeczy pójść. Ej, no ogólnie jakby nie patrząc, ten miecz, co tak dostaje plus 14 tego damage'a, dosyć szybko to dostaje, to jest hit. To oho, on ma tą pałkę. Laskę Zeusa, oh my god. Dobra, tu akurat przegramy. Chociaż dużo nie brakowało. Dobra, co my teraz tutaj chcemy? No na pewno drugie to. Reroll. No mamy siekierę, perfekcyjnie. No i drugi łuk, to wezmę od razu. Żeby mieć, żeby problemu nie było. I będzie git. Oj, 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 no tutaj, no trutę mi to jeszcze daje ten łuk, fajnie. Dobrze wiedzieć. Fajnie by było przyspieszyć jakieś rzeczy. Chociaż on na sztylety grał to też. Rare item. Ty, ten łuk jest rare item, to w sumie wezmę to. Ulepsz mi to. Skoro mogę... Jeszcze jest książka na Blida, cudownie. O, pięknie. Tarcza ulepszona, to mi się podoba. To sprzedamy. Drugi łuk mogę w sumie tutaj dać. Co my tutaj chcemy? O, to łuk, łuk, łuk. Czy ja chcę ten miecz jeszcze trzymać? To jest pytanie. Kurde, no nie wiem. Nie wydaje mi się. Poroluję. Jeszcze o, ale teraz tutaj poszło. Dobra, zamroź mi to, zamroź. 65 golda, dostaniemy 70 golda, będziemy mieli, to sobie kupimy obydwie te rzeczy. Oj, oj, ej, właśnie łuki na tą siekierę jest w sumie dobre. Bo dostaję sporo, jakby nie patrzeć. O, te tiki to też mnie tu załatwią za... Kurde, no ale już blisko było, coraz bliżej. Żeby coś tam zrobić. Dobra, siekierę ulepszamy, łuk kupujemy, powoli trzeba ulepszyć go też jakoś. To sprzedaję. Reroll. Reroll. Siekiera kolejna. Czy ja chcę siekierę kolejną?
Mogę sprzedać ten miecz. Dobra, sprzedaję już. Może to będzie błąd, ale och, kuźwa mać. Co to tu sypnęło w tym momencie? X, co to jest? Wow. Wezmę na... Nie, nie, nie! Nie zamroziłem tego! Zestrzelę w łeb za chwilę, przysięgam. O Boże. Nie zamroziłem tego. Nie. Nie. Taki idealny sklep tam był. Ja pidi. Już było tak dobrze. Reroll. Okej, może być. Ulepsz mi to. Siekiera kolejna, spoko. I w sumie... No kurde, dobra, muszę... To i tak przeżyję to, więc to mrożę. Będziemy mieli siekierę. Ulepszoną już na Epika. Na dwie gwiazdki, więc nie jest źle. Jakoś to będzie tu działało. Tarcze sobie tam trują świetnie. On ma builda pod kasę typowo, więc dużo damage'a robić nie będzie. Jak na razie. Tu mamy akurat easy wina. Dobra, pięknie. O to chodzi. Midas, Midas, Midas. Dobra. Sortuj. To idzie tu, to możemy sprzedać, to możemy sprzedać. Kupujemy siekierę. To wezmę tej sprzedam. Nie potrzebuję to. Oj, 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 jak idealnie, ty, jak teraz poszło. Dobra, to biorę, sprzedaję. Give your axe damage per unique, a to mogę wziąć w sumie, bo i tak mam miejsce. I mogę wziąć jeszcze ciebie. Tutaj wklepać. I skupiamy się na siekierze. Nie, to musi to boostować. Tarczę, no. To będzie lepsze. Dobra, jeszcze mamy książkę ulepszoną. Cudo. Tej kulki nie biorę. No, no, no nie. Tej kulki nie będę brać. Nie wydaje mi się jakaś mocna. Wydaje mi się, że chyba level up pójdzie. I chyba tyle. No już nie pójdzie, ale w następnej rundzie... O nie, nie, to dobra. Zmiana planów, to mi daj. O, to będzie lepsze. To będzie lepsze, jak się będzie aktywowało. I zrobię, no, tak. Dosłownie. I to wywalimy jednak na książkę. Zobaczymy, jak to pójdzie. To sprzedam. Co tu mogę jeszcze zdobyć ciekawego? No w sumie porolować, żeby sobie już przedmioty ustawić i kupić jakieś ciekawe. Bo to, o, na przykład takiego Frosty. Ale tamta książka by się mogła trafić, a nie. Co to ma być? No i teraz coś się dzieje w końcu.
Teraz to idzie perfekcyjnie. Daj mi tą książkę i co zamiast tego? No dobra, można spróbować, nie? No nic. 40, mogę jeszcze... Okej, jest to, ale poziom sobie wydam, to zamrożę. Dobra, lecimy dalej. Okej, zobaczymy, jak tutaj sobie poradzimy, bo ta tarcza jest ich. No nie, no truta mnie tu robi. Tu mnie truta, on ma 46 tysięcy AP? Jak on to zrobił? Ja, PT, dobra, nieważne. Ale jeszcze się trzymamy, o dziwo. A mogło być gorzej. Mamy 10 koła, wow, trochę bieda. Kurde, nic pod zarabianie nie mam, to mi się nie podoba. 2,8, no... To jest spoko, to jest fajny sklep ogólnie, nie? I co by tu zrobić teraz w tym momencie? Ryzyk? Ryzyk, fizyk, ryzyk, fizyk. Dobra, ulepszamy to. Co to dostaniemy legendarnego? Nic ciekawego, chociaż debuffy sobie czyścimy, ale to za mało, jakby mi się wydaje, żeby ten na cokolwiek starczyło. Nie będę kupował tego z tymi dwoma złotymi pucharami. No tak kurde, ta księga się nie chce trafić, to mi się nie podoba. Gdzie jest ta księga? Nie ma. No trudno. Continue, zobaczymy, jak to pójdzie. O kurde, to... Aha, permanentnie dostań ten, multicasta. Fajnie. On ma 53 koła HP, ja się nie przebije. On jeszcze sobie debuffy czyści. Dobra, nie, to jest... Ale to będzie głośne. Wow. 9... Ile? Ile? X, ile on miał HP? Wow. Po prostu wow. Ale przester był przez moment. Wow. Takiego builda to jeszcze nie widziałem. No dobra. To akurat nie wyszło. Spróbujmy jeszcze raz w takim razie. I co my tu mamy? Dobra, ogień. Ogień. I wezmę tą tarczę, żeby coś bić. Spróbujmy pod ogień i pod tą laskę Zeusa. To też jest ciekawa broń, jakby nie patrzeć. Znaczy broń, to jest artefakt ogólnie, ale no. Dobra, przyspiesz mi to, bo tu jedynie na trutę lecimy.
Spróbujemy na ten ogień pójść, bo on też jest tak mocny, że to jest hit po prostu. To trzeba przyznać mu. Jest potężny teraz. Ogień naprawdę... Ciężko pokonać ogień, mi się wydaje w tym momencie. Tak mamy... O, no i pięknie, Staff of Zeus. On daje tego. On nakłada... Ogień. To jest git. O, jeszcze książka zajebiosa. Cudnie, cudnie. O Boże, Blida mi już nałożył 10, ja pidi. I teraz, o pięknie, ogień sobie się rozkręca, ale oni więcej biją. Oni więcej biją, no niestety. Dobra, Priest, witamy. Poproszę tutaj income większy. To chcę. To mogę to mogę w sumie sprzedać, kupię to. Coś tam będę sobie zarabiał. I pięknie, 2T, 50, no to idealnie to kupię. Dobra, a ten tutaj łatwa wygrana w takim razie. O, tutaj będzie widać pięknie, jak ogień działa teraz. Z tą pałką Zeusa, to jest po prostu cudo. No widać, że jest szybciej o te 25%. Widać. Po prostu hit. Walniemy sobie... Kurde, tak trochę bieda. Dobra, randomowe potki niech będzie. 12 expa, spoko w sumie. I 150 max HP. A tutaj teraz używam, dobra. Fajno. Biorę to, ulepszam. Ło, jeszcze o ten łuk dostałem. Perfekcyjnie, można by rzec. Dobra, i co my tutaj coś ciekawego zdobędziemy? Kolejny ten. O, tarcza. Dobra, tarczę to ja bym sobie wziął. Bo ta tarcza jest akurat dobra, jakby nie patrzeć. Oj, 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 on też ma... Chyba? Bo tak... Nie. Taki dźwięk po prostu tego szoka jest. 112 ognia. O kurde. Teoretycznie da się grać na same te szoki, ale no nie jestem pewny tego, jakby nie patrzeć. Dobra, tutaj nic na razie nie kupuję takiego. O Boże, ten też pod ogień? Serio? On się chyba szybciej rozkręca. No, on się szybciej rozkręcił. Niedobre nowinki, niedobre. Chociaż mamy tarczę, więc nie jest źle. O, ale beznadziejne tej... O, nie, czekaj. Take my... Ty, multicasta, dawa... Nie, no i luj, dobra. Co ja tu niby mogę zrobić? Takie ale beznadziejne upgrade'y. Pierwszy raz mi się coś takiego zdarzyło. Że tak beznadziejne można dostać. Tutaj nic. No kryta raczej nie będziemy tu... O, dobra, to już jest lepsze. To ten sklep bierzemy na pewno. No nie ma innej możliwości, że to stówę bije. O, dwie randomowe potki tej na dwóch gwiazdkach generuje. O, ciekawe. Ten już robi builda pod HP. No niedobrze, niedobrze, niedobrze. Nie podoba mi się ten plan jak kolegi.
Coś my tu dostanie. Dobra, łuk. Ej, bardzo dużo rzeczy, o Boże. Bardzo dużo rzeczy trafiamy, żeby ulepszyć. To jest naprawdę dobre zjawisko. Dobrze, że to się trafia w tym momencie. Dobra, ogień, ogień to jest taka deska ratunku momentami, że to jest hit. To jest takie cudo. Wyleczmy się, na spokojnie. Bez nerwów, łuk ulepszmy. Tutaj... Co? No nic nawet, no nic tu nie wezmę takiego. Level up. Tutaj na dwugwiazdkowy ten burn jeszcze większy będziemy dostawać. I to by było spoko. Na łuk bym to dał. Permanentnie łuk by dostawał ogień. To jest plan. I to bym kupił. Na tym etapie, no. Kupmy tą skrzynię skarbów z tymi dwoma złotymi gobletami i będziemy coś tam zarabiać chociaż. 6 koła HP ma. O, ale, no i ten tik, to jest to. Ten tik robi taką robotę, że to przyspiesza go, że to jest hit. O, jeszcze Midas. Dobra, to teraz ekonomia, nie? Biorę to, sprzedaję, cyk. Jednogwiazdkowe to jeszcze mogę sprzedać. Pięknie. Tutaj nic ciekawego. To mogę sobie nawet poziom wydać. Mamy piąty. Jest siekiera. Bardzo dobrze. Tylko za co teraz to wymienić? Co nakłada? No ten łuk nakłada sporo tego. Więc może zrobimy... No tak, bo to damage dostaje ta. To nakłada ten Berna, to nakłada Berna, to daje dodatkowego Berna. To nakłada, to nakłada, wszystko nakłada. Tylko potrzebujemy coś, żeby biło, więc może w sumie za tą księgę bez kitu, bo jeszcze samo w sobie ta siekiera <coughs> nakłada ogień. Dobra, to zafrizuj mi ten łuk sobie kupimy oczywiście. Oj, no to był chyba strzał w dziesiątkę. Już dwie, jo, jak damage ma ta siekiera, ale i tak za mało. <laughs> No truta mnie jednak porobiła. Truta to jednak porobi zawsze momentami. Dobra, ile ty już masz? 50. No, nie za dużo, ale powoli idzie do góry. Kolejny goblet, spoko. Książka mi nie jest potrzebna. Okej, no maczuga też mi nie jest potrzebna. Kolejna truta? Co tak wszyscy trutę grają teraz? O co tu chodzi? 300 truty, tak o. Mam nadzieję, że ogień zdąży, nie zdąży. Ej, niedobrze się znowu robi, bardzo niedobrze się robi.
Nie podoba mi się to. Okej, no i nie stać mnie na tamto, więc dobra, sprzedaj mi to, kup mi to. 10 rerolli, sprzedaj, ulepszamy, ulepszamy. No i teraz się trafiła ta książka. No idź. Teraz to mi potrzebna nie jesteś. Kolejny łuk. I tu idzie poziom. Na pewno tu idzie poziom. No i dobra, no i powoli, powoli ulepszamy. Kupię to. Kupię to. O Boże, on zrobił to. No i już jest build, żeby milion HP, nie? Ognia mu nawet nie nałożę. No. Co to ma być? Co to ma być? 997 tysięcy AP. Co to ma być, ja się pytam za build. I XD. I co on tu ma? Aha, bo on aktywuje tym orbem to dostaje multicasta, to po prostu czyści debuffy. Na trigger. Czemu to ma sekundę cooldownu? Co jest grane? To golda zdobywa, to leczy. XD. Wow. Po prostu wow. Dobra, pieniędzy potrzebujemy w tym momencie. Na wszystko to będą potrzebne pieniądze. Nic innego. Dobra, to na drugi poziom bardzo mi się podoba. Szybciej ogień będzie reagował. To sprzedam. I lecimy dalej. Z zakupami. Coś trzeba tu przy snapie, no nie wiem, czy to będzie aż tak mi potrzebne. Jakby... No, nie, sprzedam to. Reroll, reroll. Dobra, druga tarcza mi się podoba. Twice. Dwa razy więcej tarczy. To jest to. Tutaj coś ciekawego, siekiera. Dobra, wezmę. Łuk by się przydał, jakby nie patrzeć. Pytanie, czy my łuk dostaniemy jeszcze. Chyba nie. Chyba nie i to może być ostatnia nasza bitka, coś mi się wydaje. No zobaczymy. Jestem ciekaw, nie? Okej, okej. Oj nie, ładnie już tego ognia nakładamy, jakby nie patrzeć. Nie jest źle.
Dobra, lecimy dalej w takim razie. To wezmę. Chociaż poziom mógłbym sobie dać. Dobra, na razie wywalone w poziom. Najwyżej mnie to pogrąży i dosłownie tu nic nie... No serio? No dobra, no... Jakby nie patrzeć... Możemy tak Aj, mogłem jeden łuk sprzedać. Możemy tak zagrać. Nie ma problemu. W tym momencie 75% szybciej aktywuje się ten płomień nasz kochany. A ja poluję dalej na łuki. Mi się... O, okej. Siekiera. Uhu, no i teraz pytanie, co tu się stanie, nie? Bo tu będzie przerąbane. No tutaj to nawet nie było co kombinować. To daje dwa blida. Wow. Po prostu wow. Tarcza nas tu chroniła delikatnie, ale no trudno. Nie wyszło, ale no... W miarę pokazałem wam chociaż jeden przedmiot i jakiś tu build był dziki, więc jakoś ten odcinek wyglądał. A wam, jeśli wam się spodobało, możecie zostawić łapkę w górę i suba i do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie.